Jest. Jest ryba? Jest. Jest. Siemanko! Dzisiaj przetestujemy sobie najmniejszą wędkę na świecie. Ona jest w kształcie takiego długopisa i zobaczymy, po co to komu, a na co to, a dlaczego, czy w ogóle warto? Nie wiem, ale mam nadzieję, że się dowiem i wy również. Zobaczcie, to jest naprawdę bardzo małe. 16 cm. Przeczytam wam, co jest napisane na odwrocie tego pudełka. Ta wędka jest przenośna, kompaktowa, łatwa w użyciu, jest lekka. No, ciężko było się domyśleć, powiem wam. Przeznaczenie tej wędki jest do łowienia z łodzi, z tam, czyli podejrzewam, że z jakichś mostów i do lodu. No i tutaj jest krótka instrukcja obsługi, że trzeba po prostu wyjąć z pudełka. I tak, jakie mamy tutaj jeszcze inne informacje? Maksymalna rozpiętość tej wędki to 100 cm. Jak jest schowana, ma 21, także bardzo mała, kompaktowa, to się już zgadza, producent nie kłamie. Waga to 65 gramów, wykonanie włókno szklane? Tak? Chyba tak. I aluminium. I tutaj jeszcze mamy informacje dotyczące tego jakże fajnego kołowrotka. Przełożenie 511. No i zmieści się tutaj nawój 0,17 130, 0,20 110, 0,23 90 cm. Tutaj jest napisane, że za każdym razem, gdy użyjemy tej wędki, należy ją wyczyścić, bo są tutaj jakieś aluminiowe po prostu części, które mogą nam zardzewieć. Tak. Wędka nam może zardzewieć. Jedna rzecz, która mnie bardzo interesuje, maksymalna wytrzymałość 1000 gramów, 1 kg. Może być ciężko, bo chcę ją przetestować na szczupakach. Zobaczymy, tutaj mogą się dziać cuda niewidy, naprawdę. Przetestujemy ją dzisiaj na spławik i na spinning. Zaczniemy od spławika najprawdopodobniej i później przejdziemy na spinning. Koszt takiej wędki to około 45 zł. Dużo, niedużo. Nie wiem w ogóle, jakie jest jej zastosowanie tak naprawdę. Czy to ma być zabawka dla dziecka, czy nie wiem, z myślą, że idziesz sobie gdzieś tam na miasto i o, w kieszeni mam długopis, długopisowędkę, będzie fajnie, połowię ryby, nie mam pojęcia, naprawdę. Mam dzisiaj dziwny humor. Subskrybujcie kanał, bo pojawi się w najbliższym czasie kilka innych testów. Mam już zakupione fajne wędki w dobrych cenach, wylądują u kogoś z was. Dobra, już nie przedłużając, zapraszam do oglądania, przetestujmy to cudo.
Nie ma złej pogody, kiedy czas na ryby. Kręć tym, kręć tym, od wiosny do zimy. Dawaj nad wodę, bo natura taka piękna. Szanuj swoje hobby, zasada jest jedna.
Jeszcze zanim zaczniemy odcinek, rozpakujmy sobie tą wędkę. Najciekawsza czynność. Super! Wow! Czemu to jest takie wygięte? Nie wiem, mamy kołowrotek. Tutaj mamy śrubę, należy ją wykręcić. Plus... O kurde, oplułem kamerę. Plus jest taki, że mamy już tutaj nawiniętą jakąś żyłkę. Jaką nie mam pojęcia. Przeźroczystą. O matko.
Jaka praca. Słuchajcie, myślałem, że wędka z Actiona, a raczej jej kołowrotek, to jest już szczyt technologii. <laughs> Ale chyba nie, chyba mamy nowego zwycięzcę. Ale jeszcze nie mówię hop. Tutaj macie taki sam dzyngiel, jak był przy wędce chyba z Temu. Robimy tak. I patrzcie, jeszcze bardziej kompaktowo. Nie mogę się już doczekać. I mamy naszą wędkę. Teraz wielka chwila. O kurde. Wow, jaki badziew. Co to jest? Dobra, czekaj, <laughs> to ma być tak. Nie no, to nie ma opcji chyba, że szczupaka <laughs> jakiegoś wyciągnę na tą wędkę. Zobaczcie. <laughs> Muszę iść na jakieś bardzo małe szczupaki z małymi przynętami, ale jak zamontować ten kołowrotek? Czemu się śmiejesz?
Wyglądasz jak nauczyciel z rózgą.
<laughs>
Kojarzysz? Nauczyciele mają takie długie pałki do tablicy, żeby tam pokazywać coś.
Nie wiem, u mnie nauczyciele nie mieli pałek.
O, u mnie też.
To jest nasz gotowy zestaw. Wow, ale będą jaja. Ja sobie to uzbroję w spławik w domu, bo niestety tutaj warunki są jakie są. Trochę nie rozumiem. W sumie to niczego nie rozumiem. No i słuchajcie, mamy to. Zrobiłem sobie zestaw spławikowy. Ogólnie to może być ciężko w ogóle tym rzucić, tyle wam powiem. Ten kabłąk się nie zamyka do końca. O ja cię, to będzie naprawdę wyzwanie. Mały spławik 0,3 grama, ciężarek, przypon i na końcu czerwony robak. Dobra, próbujemy. O Boże. Masakra. Tym ciężko jest w ogóle rzucić. Co to jest? Jak tym rzucić? Dalej. Nie mam pojęcia. O kurwa mać. Dobra, muszę się z tym uporać. Dajcie mi chwilę. Tym się nie da łowić. Jeżeli złowię cokolwiek, to będzie naprawdę graniczyło z cudem. Nie mogę rzucić dalej niż jakieś, nie wiem, 2 metry. Szybka zmiana miejscówki, bo tam się nie da łowić. Niestety, w ogóle się nie da łowić na tą wędkę, zacznijmy od tego. Ale problem jest taki, że raz, nie ma jak zarzucić, a dwa, że wiatr, leciutki wiatr jest w moją stronę, wszystko mi ściąga. Popatrzcie, jaki jest efekt. Rzucam. I to wszystko spływa. Dlaczego? Dlatego, że się robi sprężyna. Przez to napięcie jeszcze bardziej wszystko ciągnie w moją stronę. Żyłka to jest od razu do wymiany. Ktoś, kto sobie kupuje taki zestaw, no to chce chyba od razu łowić ryby, a nie jeszcze kupować żyłkę, wymieniać ją. Ale powiem wam tak, pójdziemy na spinning, spróbujemy coś połowić. Dam szansę temu spławikowi, no jeżeli jakaś ryba jest chętna, chociaż jest grudzień i jest ciężko cokolwiek złowić na ten spławik, bo ta drobnica gdzieś się pochowała, no to jeżeli coś złowię dzisiaj na ten spławik, no to będzie cud. To jest chore, że mieszkam w dużym mieście Holandii i w tym mieście nie ma sklepu wędkarskiego. No to jest naprawdę jakieś nieporozumienie. Poszedłem do zoologicznego, były tylko czerwone, więc łowię na czerwone, no. Powiem wam, że łatwiej mi było tutaj złowić rybę na palec. Nagrałem taki odcinek, czy mój pierwszy odcinek w ogóle na kanale, gdzie łowię ryby na patyk.
No to była dużo łatwiejsza sprawa niż to dzisiaj. Ciężko się na to łowi na spławik, ponieważ ta żyłka robi sobie taką pętelkę, ciężko jest rzucić. Wiadomo, wędka krótka, dalekich rzutów nie będziecie mieli. Ryby muszą brać dosłownie gdzieś blisko brzegu, pod nogami, żeby to miało jakikolwiek sens. Póki co w ogóle nie widzę żadnego sensu takiej wędki, kupowania jej i wydawania na nią około 45-50 zł, zależy za ile ją dorwiecie. Tak naprawdę można kupić sobie wędkę teleskopową. Nie wierzę, że to mówię, ale ta z Actiona jest w podobnej cenie, a nawet tańsza i naprawdę lepiej połowicie. Kołowrotek no jest typu właśnie tego actionowego, ale moim zdaniem przez swoje rozmiary i jeszcze bardziej lichą budowę macie wrażenie, że po prostu on zaraz pod rękami się rozwali. Chyba z tego co pamiętam, a o czym nie wspomniałem, no to ta wędka jest przeznaczona chyba na spinning. Tak mi się wydaje, że na opakowaniu z przodu było napisane, że jest ona spinningowa. Musicie uwierzyć na słowo, jest napisane wędka plus kołowrotek spinningowy. No i jestem na spinningu i zobaczyłem, że tutaj można tą wędkę rozebrać. Tutaj jest gwint, po prostu się wkręca. Nie wiem po co, żeby wymienić może <laughs> jakąś szczytówkę, ale ogólnie to jest bezsensowne w tej wędce, że nie ma gdzie zawiesić przynęty. Trzeba tak z nią jeździć. Więc to opakowanie, ta forma takiego długopisa, no to jest tylko wtedy, kiedy zdemontujemy nasz kołowrotek, czyli musimy cały zestaw znowu wiązać od nowa i rozwijamy tą super wędkę na spinning. Boję się coś złowić. Słuchajcie, wybrałem takie niezbyt duże przynęty. To jest akurat chyba jakiś kanibalek. Nie chciałbym złowić dużej ryby. Nie powiedział żaden wędkarz nigdy, no nie? Także jestem koło domu. Miałem też jechać w inne miejsce, ale stwierdziłem, że tutaj często zdarzają się jakieś szczupaki takie około 50 cm, więc będzie w sam raz na tą wędkę. I tak za duży, wiadomo, ale no. No dobra, no to zaczynamy. Pierwszy rzut na spinning. Jezu, jak to się źle trzyma. No i słuchajcie, no lecimy z tematem. Ale akcja tu będzie, jak jakiś szczupak przywali. No na spinning ta wędka na pewno działa lepiej. Nie wymieniałem tej żyłki i chyba nie będę musiał jej wymieniać. Bo jako tako to wygląda. Chociaż jak pójdzie mi tu ze szpuli, to będzie ciekawie, bo nie ma tutaj niestety dużo nawiniętej tej żyłki. Jestem ciekawy też, jaka to jest grubość, bo wydaje mi się, że ona jest dosyć gruba. 0,25, 0,30. Będzie męczarnia. Przede wszystkim ciężko się tą wędkę trzyma. Nie wiem, czy rzucać jedną ręką, czy dwoma. A kolejna rzecz, o której nie wspomniałem, to to, że tutaj hamulec, można powiedzieć, nie istnieje. Tutaj nie wiem, co się dzieje. No ogólnie coś tam jest, ale nie działa to dobrze. Przeskakują te zęby jak chcą.
No i już mamy pierwszy problem, bo zarzuciło mi się troszkę na bok i chyba stracę tą przynętę, bo weszło w zaczep, a tutaj no nic nie mogę za bardzo zrobić, nawet nie mogę tego odstrzelić. A dlaczego zarzuciłem w takie miejsce? Bo nie ma żadnej kontroli nad tą wędką. Jest, udało się. Bo wędką to nie ma co ruszać, bo tutaj jest ta szczytówka taka malutka, mięciutka, wykonana jak z jakichś komponentów, nie wiem, z recyklingu. Mam trochę przynęt do poprzerzucania, same takie małe farfocle raczej, no bo boję się tutaj zakładać jakieś większe obciążenie. Tutaj nie ma jakiegoś ciężaru wyrzutu tej wędki, nie ma tutaj nic takiego opisanego, jest tylko napisane do kilograma. No ale to chyba chodzi po prostu o obciążenie tej wędki, no bo nie wierzę, że chodzi o producentowi o kilogramowe obciążenie, bo to jest niemożliwe. Przynęta chodzi dobrze, ale to dlatego, że to jest kanibal. On chodzi zawsze dobrze. Zobaczcie, oto moje przynęty na dzisiaj. No nie ma tego zbyt dużo, ale kilka gum się znajdzie. To są głównie takie właśnie okoniowe, no ale tutaj na tą wędkę, no tak jak mówię, nie zarzucę nic większego. Zakładamy teraz kolor taki zielonkawy. Zdecydowanie, jeżeli miałbym wybrać jedną z dwóch metod łowienia między spławikiem a spinningiem, nie wierzę, że to mówię, ale na spinning się nada lepiej. Na pewno nie na szczupaki, tak jak ja próbuję złowić, raczej na okonie. Nie sprawdzę tutaj tej wędki, tak jak tam było napisane, jako podlodowej, ponieważ w Holandii lód to jedynie w zamrażarce. Żyłka się nieco wyprostowała, od kiedy zacząłem łowić właśnie teraz na spinning. No dużo to jej nie pomaga, ale mimo wszystko jakiś malusieńki plus. No już te ryby są jednak troszkę mniej aktywne, mniej chętne do brania. Zobaczcie, no ten rzut już był całkiem, całkiem. Strasznie, strasznie opornie chodzi kołowrotek. Nie poddajemy się. Jak dzisiaj nic nie złowimy, to przyjdę jutro. Jak jutro nic nie złowimy, to przyjdę pojutrze. Kolejna rzecz to każdy taki najmniejszy zaczep, nawet jak widzicie, no tutaj mi się zaczepiło tylko od jakąś trzcinkę i już tego nie wyciągnę wędką, tak jak normalną wędką dałbym do góry, wydarł tą trzcinę. Trzeba się schylić, no i wyciągnąć ten zaczep ręcznie, nie? No i tak kolejny minus, który mi przychodzi do głowy, to w związku z tym, że tutaj jest bardzo mała szpula, no to wystarczy jeden albo dwa dobre zaczepy i tak naprawdę nie macie już żyłki. Trzeba kupić sobie jakąś zapasową. Najlepiej to wymienić od razu, jeżeli ktoś chce w ogóle na to łowić. Założyłem teraz kanibala na główce siódemce, trochę ryzykownie, no ale też jako tako daje radę. Ta wędka zdecydowanie nie jest dla jakichś furiatów, bo najprawdopodobniej rozpierdolicie ją w trzecim rzucie z różnych powodów. Chyba mnie zauważył.
Jasne. No i zobaczcie, to jest to, o czym mówiłem. No tutaj spadła mi po prostu żyłka ze szpuli, rzuciłem i jakby wszystko się poplątało. No tutaj jest większość już tej szpuli w mojej ręce. Postaram się to rozwiązać, ale no nie wiem, jak będzie. A jeżeli nic z tego nie będzie, no to nawijam jednak tą plecionkę, no bo nie chcę ryzykować na tak małej ilości żyłki na szpuli, bo gdy ryba faktycznie weźmie, no to będzie lipa. Traciłem tyle czasu, że głowa mała, naprawdę masakra. Udało mi się odzyskać jakieś 75% tej żyłki, więc jeszcze walczę z tą żyłką, no bo chciałbym poczuć rybę na tej wędce z tą żyłką, która jest w zestawie. Ty suko, kurwa. Ała. Ale mi przywalił ciężarek w kostkę. No co jest z tą wędką? Masakra, kabłąk się sam... Jak otwieram go, to sam się zamyka. Już mam dość tej wędki, przysięgam wam. Jeszcze przed tą sytuacją, kiedy mi się zrobiła ta sprężynka, no to odprowadził mi tam szczupak. No pod nogami samymi zrezygnował z ataku, a już było blisko celu, widziałem go, to był fajny taki szczupak około 50 cm, czyli taki, na jakiego tak naprawdę poluję. Jest ryba? Co to jest? Kłoda jakaś. <laughs> Ale przynajmniej sobie poholuję. Ale gałoś. Walczy jak szczupak. Zobaczcie, jestem sobie na miejscówce, a tu taka niespodzianka. To jest normalnie drzewo. Tutaj ktoś walnął takiego motylka, a za tym motylkiem co? Przyczepiony kanibal. I wierzcie albo nie, ale to jest mój kanibal, którego zgubiłem tutaj naprawdę jakiś czas temu, kilka miesięcy temu. Poznaję przede wszystkim po moim przyponie. Sam robiłem, to wiem. <laughs> No i tutaj miała takie charakterystyczne ugryzienie pod ogonkiem. Nie wiem, jak ktoś go znalazł, nie wiem, jakim cudem pojawił się tutaj, jakim cudem ja się pojawiłem w tym miejscu, bo miałem tutaj nie przychodzić, ale odzyskałem swojego kanibala sprzed kilku miesięcy. Jakiś błąd w symulacji, <laughs> ludzie. Jest. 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 Kurde, wypiął się, ale był. Nie wiem, co ja zrobiłem. <laughs> Co ja zrobiłem? Wyłączyłem kamerę. Przez to mi się ryba zerwała, ale była. To jest najmniej przyjemny odcinek, jaki nagrałem do tej pory, a raczej go jeszcze nie nagrałem, bo nic nie mogę złapać. Po prostu nie wiem, czy te ryby tak zamknęły wszędzie pyski. Jest masakra. Naprawdę to nie jest pierwszy dzień, <laughs> który jestem na tych rybach, próbując złowić coś na tą wędkę. No jak widzieliście, prawie miałem. Zapomniałem, że kamera jest włączona, wyłączyłem ją, skupiłem się na niej, nie na rybie. Ryba się szybciutko zerwała, chociaż miałem tak naprawdę podbierak pod ręką i można byłoby ją łatwo podebrać. To, jak ona się plącze, ta żyłka, ten kołowrotek, że ten kabłąk nie dochodzi do końca, trzeba go poprawiać. Czasami się zwija bardzo ciężko, czasami lżej. No to nie poprawia mojej sytuacji i mojego zmęczenia w związku z nagrywaniem tego odcinka. Myślałem, że jak zatnę tą rybę, to że będzie bardziej tą wędkę wyginał. To był szczupak około 60 cm, więc okej, to jest malutki plusik dla niej. Znalazłem zaczep. Ciekawe, co jest na końcu tego zaczepu. O kurde. Co to jest takiego? Że to aż tak siedzi. Nie ruszę tego. Ha, wyszło. O, taka gumcia. FZ, ten przypon niezbyt fajny, ale elegancko. Jesteśmy na plus. Grat. Co tu się dzieje? Tego jeszcze nie grali. Zobaczcie. I po odcinku. <laughs> Kołowrotek złamał mi się w ręce. <laughs> To jest chyba odpowiedź na to wszystko, co się tutaj działo w tym odcinku. Także słuchajcie, co tutaj dużo mówić. Konkursu nie będzie. Cieszcie się, że tego konkursu nie będzie. Nie kupujcie takich rzeczy. To jak pieniądze wyrzucone do tego kanału, wyrzucone w błoto. Łowi się tym bardzo źle. Nie widzę tutaj żadnego zastosowania. Tyle w temacie. Aha, i jeszcze mam taką rozkminę, że jak będę teraz testował właśnie jakieś sprzęty wędkarskie, wędki, tanie wędki, to będę wystawiał im oceny. I zacznijmy od tego sprzętu. Wystawiam tutaj 0. 0 na 10, nie ma żadnych plusów. Powiedziałbym, że cena. No ale jaki to plus, skoro dostajemy coś takiego. Tutaj poszły po prostu plastiki, to się wszystko sypie, dosłownie się sypie. Skoro już to nie działa i w ogóle masakra, to spróbujmy dźwignąć nasz torc, taki ciężarek dwukilowy. Czy to się w ogóle uda?
Patrzcie. No, ciężarek się nie dźwiga, ale wędka. A, wy nic nie widzicie. <laughs> Wędka, zobaczcie, jakie ugięcie. Zaraz jak mi odda w ryjca. No nie, no nie dźwignę. Jestem zszokowany, powiem wam. Nie pękła. Nie pękła na robocie. Skoro nie pękła, to zrobimy tak. Oglądajcie moje filmy i w którymś z odcinków dodam tą wędkę, samą wędkę, bez tego kołowrotka, on zaraz leci do kosza. Dodam ją po prostu, dodam wam tą wędkę do jakiegoś następnego konkursu na kanale, no bo szkoda ją specjalnie łamać, skoro wytrzymała próbę 2-kilogramowego ciężarka. Widzieliście, ugięcie było ekstremalnie duże. Oglądajcie mój kanał, subskrybujcie. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i widzimy się w kolejnym już za tydzień. Siema!